O. A, ja nie wiem, czy się zmieniłem. Cześć widzowie. Czy, ej, jestem normalny chyba, bo nie do końca widziałem, czy jestem normalny. Ale dzisiaj gramy w, w Obby Marketa, że trzeba wyjść, od, uciec od supermarketu, tylko że w, właśnie włączyli, że nie możemy wyjść normalnym wejściem. Ale nie wiem, czemu laser mnie nie, nie zabija. Dobra, leci. Szybko pozwala wyjść z szalonego supermarketu. Czy on jest szalony? Mm. Ej, to lecimy. Szybko biegniemy. Hopa. To jest ketchup i ma majonez, czy co? Hopa, lecimy szybko. Robimy speedruna, o! Szybko lecimy. Hop, hop. Lecimy. Ale fajnie. Właśnie zmieniłem się z powrotem w całego. Hopa, hop. Już się cieszę bardzo. O, o widzę, że już do Wenta będę musiał. Ale robi speedruna! <laughs> Dobra, lecimy dalej. No i tutaj jest wiatrak. Robimy speedruna, widzowie. Ciekawe, w ile minut przejdę ten park. Dobra, lecimy. Ale nie wiem, czemu ja wypiłem te grimace shake'i. No ale lecimy. O, przyprawy. To będzie łatwe. Mm, dobra. I to mi przypomina taki jeden parkour Grimisa, ale nie chcę o nim myśleć. O. Korytarz jest zablokowany. Tędy, bo korytarz jest zablokowany. Dobra. Kurde, co ja robię? <laughs> Nie, nie chcę tego. Nie mam robuxów. Co jest? Miał to być yy, speedrun. Yy. O nie, to pracowniki specjalnie wylali to. Dobra. E, nie, nie można robuxów dotykać. Ja bym dotknął, ale nie. My chcemy to przejść, a nie przebić. Dobra. E, Ajaj. Trzeba było na tych ubraniach. Dobra, lecimy. Bluzka, spodnie, bl-, spodnie, bluzka, bluzka. Hmm, ale fajnie. Mm, czemu tu jest jakaś buzia? Hmm, dziwne. O, o, uj. Upa. A, zginąłem. Nie chcę w to wpaść. No nie chcę. To jest jakieś kosmetyki czy co? O, a tu pa... parkour jest, nie wiem, chyba łatwy. No to lecimy dalej. Robimy speedruna. Yy, dobra, idziemy tu, idziemy tu. Pyk, dobrze idę? Dobrze. O, wejdź na szczyt wieży. No to lecimy. Kulki. Dobra. Idziemy. Szybko. A, ja myślałam, że tu... Hopa, hopa. Lecimy. No, dobra. Hopa. Szybko, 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 szybko. I wskakujemy. Pip, pip, pa, pa, pip, pop. Dobra. Oj, to jest zepsuty telewizor, nie możemy dotknąć kabli. Dobra, lecimy. Mm, dobra. E. A, labirynt normal. Źle. No to idziemy tam po prostu. Mm, nie. Dobra. Mm. No już nie chcę się zamieniać w Grimace'a. Dlatego nie będę już pił Grimace Shake'ów. Jak wypiłem Grimace Shake'i, to w moim ciele właśnie był. Ej, to jest podobne właśnie do tego parkouru, ale nie chcę o tym myśleć. Hopa. A, myślałam, że się da, ale nie da się. No to teraz lecimy. Szybko. Ej, to jest koniec? Nie mów. A nie, to nie koniec, bo typek ma dwadzieścia trzy. Mm. Nie, nie chcę spawna. O, widzicie widzowie, to tu, tam byliśmy, tam jest ten telewizor. T V Man, Skibidi Toilet. Dobra.
Okej. Okay. The door is locked. Zamknij, użyj zamrażarki, aby dostać coś. No to idziemy. Oby nie było mi tu za zimno. Nie. A, musimy jeszcze raz. Nie mogę dotknąć mięsa, to już wiem. Ej, a czemu ja tam ginę? Przecież nie dotknę. A może tam trzeba... Może... Ja przecież nie dotknąłem. Czemu ja ginę? Co jest? A, tutaj trzeba było. No może zimno? Nie wiem. Ale to jest pod... A. Ej, to się da. To jest podobne bardzo do Grimace Shake'a, oby. Nie, nie. Wtedy chyba... Nie. Grimace Shake obby to był jak ja miałem już ostatni, a przedostatni lub ostatni wypić. Ja jeszcze byłem normalny, ale potem Grimace... Na szczęście Grimace zlezł, e, nie wiem, ktoś tepnął go do szpitala, wszedł na łóżko, kupił nie, nie wiem czemu doktora i się... O! Dobra. I zaszczepił go i wtedy miałem rękę i mogłem gadać już tak normalnie, a potem Grimace przyjmował do... Grimace był w szoku i chciał mnie znowu... Kurde. No dobrze idę? Yy, tak, dobrze idę. O, szybko do drzwi! Szybko idziemy! Ej, tak było chyba w Grimace Shake Obby, szybko. Ej, gdzie idziemy? dwadzieścia dziewięć. Jesteśmy na dachu! Let's go! Lecimy z tym koksem. Zwierzątka. Uciekłem? Ej, czekajcie, bo auta są jeszcze. A, szybko. Tam już jest koniec. Let's go. Yy, użyj zielonych klocków, a w inne gry. Dobra. Uciekłem z supermarketu. Jej. Da się moty. Jej. Mogę nawet sobie potańczyć. Tam, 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 tam. Wygrałem, uciekłem z tego supermarketu. Dobra, no to już was żegnam. Subujcie, lajkujcie, komentujcie. I do następnego odcinka. I nareszcie zamieniłem się. Papa.